Raz do roku idź w miejsce, gdzie nie byłeś nigdy wcześniej. Dalaj Lama. Nieznane pociąga, a to, co już wyjaśnione, nudzi. Jeśli potrzeba, to uświadomiony brak czegoś. Często brakuje nam nieznanego. Wejścia po raz pierwszy w nowe buty i zostawienia swoich śladów tam, gdzie nie dotarli jeszcze żadni wędrowcy. Tam, gdzie nic nie zastąpi pierwszego przeżycia. W ciągu tysięcy lat zdołaliśmy przeczesać i poskromić cały świat. Najmniej ujarzmione pozostają góry. Monumentalne masywy, które trwają od tysiącleci na wszystkich kontynentach. Już sama świadomość istnienia gór zachęca człowieka do ich zdobywania. Góry są mistycznym miejscem. To miejsce, w którym celem wędrówki staje się sam podróżnik. Ewentualnie podróżnik na swoim motocyklu. W tym przypadku motocyklu marki Royal Enfield. Made like a gun, goes like a bullet. Choć niektórzy uważają go za dziwną mieszankę zabytku i klasyki, nie da się go porównać z żadną inną obecnie produkowaną maszyną. Można jedynie stwierdzić, że jeździ, hamuje, trąbi i świeci we właściwy dla siebie sposób. Czarujący motocykl, z duszą brzęcząco zgrzytającą, przy czym troszkę wibrującą. Idealny na trudne indyjskie drogi i bezdroża, po których prześlizguje się bez specjalnych problemów. Wskakujesz na siedzenie i przenosisz się w klimat lat 50. Pozycja, zegary, kształt kierownicy. Ruszamy. Niesłychanie rytmiczny odgłos wydechu zaznacza naszą przygodę jak kropkowana linia na mapie. Każda przejażdżka tym motocyklem w tych okolicznościach to pretekst do oderwania się od rzeczywistości i emocjonalny skok w stan umysłu, który ciśnie na usta: chwytaj dzień, bo przecież nikt się nie dowie, jaką nam przyszłość zgotują bogowie.
Chwytanie dnia może powodować pewną dekoncentrację i prowadzić do niezbyt miłych doświadczeń. Tutaj bowiem albo trzymasz się drogi, albo lecisz bez trzymanki kilometr w dół. Dodatkowo trasa, którą przemierzaliśmy, co roku wyłania się spod śniegu w nowej, nieznanej odsłonie. Cały czas zasypuje ją żwir i kamienie, a strumienie i potoki pojawiają się na niej w zupełnie nieoczekiwanych miejscach, co czyni ją albo grząskim bagnem z gliny, albo pełną pyłu pustynią. Wbrew pozorom na drodze panuje spory ruch. Pogranicze Indii, Chin i Pakistanu to rejon wyjątkowo niespokojny, naszpikowany wojskowymi obozami. Potężne konwoje militarnych ciężarówek, wzniecających pod niebo tumany kurzu, spotyka się tu nader często. Oprócz konwojów drogą niespiesznie suną bajecznie kolorowe ciężarówki cywilne, smrodzące na czarno tak samo jak militarne i dowożące całość zaopatrzenia do okolicznych miejscowości. Lawirowanie między nimi nie należy do łatwych operacji i wymaga sporo wysiłku i umiejętności, a czasem bywa dość ryzykowne. Na szczęście w dolinie rzeki Nubry ruch drogowy w kierunku granicy prawie zamiera i spotykamy wyłącznie tak samo szurniętych jak my motocyklistów na royalach. Nasza wyprawa nie jest żadnym ewenementem. Zorganizowali ją wyspecjalizowani, mający duże doświadczenie w takich podróżach polscy motocykliści. Co sprowadziło się do tego, że grupa ludzi z całego świata umówiła się na wyznaczony termin, spotkała się na miejscu i skazała na bycie wyłącznie we własnym towarzystwie przez 2 tygodnie.
Jedzie z nami przewodnik Ralph, aka Matt, mieszkający w Indiach. Jest z nami także wóz techniczny z naszymi ciągle wspierającymi mechanikami. Ci niepozorni ludzie potrafią naprawić każdą usterkę w każdej sytuacji za pomocą podstawowych narzędzi. Są niewątpliwie także jednym z fenomenów naszej wyprawy. Nasza trasa z dnia na dzień robi się coraz trudniejsza. Zdobywamy kolejne przełęcze. Klimat wyraźnie się zmienia, a roślinność rzednie. Zaczyna się nasz spacer wśród chmur. Zatrzymujemy się w jednym z obozowisk na dużej wysokości. Płuca panicznie chwytają rozrzedzone powietrze. Wszyscy sapią jak stare parowozy. Zmęczenie straszliwie doskwiera, więc korzystamy z każdej chwili. W nocy trudno jest zasnąć. Na szczęście te typowe objawy choroby wysokościowej ustępują po 2 dniach. Więc wspinamy się jeszcze wyżej. Przełęczą Taglang La, 5360 metrów nad poziomem morza, wzdłuż Doliny Indusu docieramy do Leh, stolicy okręgu Ladakh. Odludna, mistyczna kraina, kulturowo jak i krajobrazowo bliższa jest Tybetowi. Na każdym kroku modlitewne młynki, którymi można pokręcić i zbawić własną duszę. Na wszelki wypadek warto to zrobić. Wszechobecny buddyzm, górzyste krajobrazy, a przede wszystkim ludzie są atutem tego regionu. Regionu przez wielu nazywanego Małym Tybetem. Na mapie całych Himalajów nasza trasa, w sumie ponad 1700 kilometrów, była niemal niezauważalna. Dopiero wtedy uzmysłowiłem sobie w pełni bezmiar tej krainy.
Nierzadko takie przygody mają osobiste znaczenie. Pomagają posiąść sztukę niestandardowego patrzenia na świat i otaczającą nas rzeczywistość, dzięki czemu życie smakuje lepiej.
Chciałem spróbować czegoś nowego, a pomyślałem sobie, że robienie rzeczy, których się nie potrafi tak do końca, to też jest spory fun.
I don't really think you need that much experience to ride here. You just need a sense of adventure.
To po prostu trzeba się ruszyć. I nie bać się świata, tylko ruszyć 4 litery.
Być może warto czasem zrobić krok w tył i znów poczuć prawdziwy wiatr we włosach? Takie chwile pomagają odkryć, że jest takie miejsce na ziemi, w którym zawsze tkwi tajemnica. To miejsce, w którym jeszcze nie byłeś. Można wierzyć lub nie, ale za każdym razem znajdzie się coś nowego. A co to da? Musisz dowiedzieć się sam. Ja już wiem.